Witajcie, moi kochani. Gdyby ktoś jeszcze miał złudzenia, że rząd Donalda Tuska zamierza naprawić wymiar sprawiedliwości, to rozporządzenie ministra Waldemara Żurka z dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozwiewa je w sposób brutalny i ostateczny. Oto bowiem minister sprawiedliwości, ten sam, który przez lata występował w telewizjach informacyjnych jako obrońca sędziowskiej niezależności, postanowił sam zaprowadzić nowy porządek, w którym niezależność sędziów jest tylko przeszkodą, a nie wartością. Rozporządzenie, które w normalnym państwie prawa powinno być jedynie wykonaniem ustawy, w Polsce stało się próbą jej zastąpienia. Minister Żurek, jakby nie wiedział, że żyjemy w systemie opartym na konstytucji, a nie na jego osobistych ambicjach, uznał, że skoro Sejm i prezydent nie dałby mu zielonego światła na tak jawne łamanie zasad, to wystarczy podpisać papier w ministerialnym gabinecie. W ten sposób powstał akt prawny, który śmiało można nazwać ostentacyjnym bezprawiem. To, co władza nazywa reformą sądownictwa, wygląda jak instrukcja obsługi sterowanego sądu. Nowe reguły ustalania składów sędziowskich, czyli tego, kto ma orzekać w danej sprawie, mają być nieweryfikowalne. Obywatel, który przychodzi do sądu po sprawiedliwość, nie będzie miał żadnej pewności, że jego sprawę przydzielono losowo. Być może sędziego wybrał algorytm, a być może partyjny urzędnik, który wie, jaki wyrok jest politycznie wygodny. Oczywiście władza będzie mówiła, że to tylko techniczne usprawnienia, bo przecież każdy autorytarny eksperyment zaczyna się od usprawnień. Wszystko to dzieje się w atmosferze samozadowolenia obozu rządzącego, który wierzy, że skoro Donald Tusk uśmiecha się do Brukseli i mówi po angielsku, to nikt nie zauważy, jak w kraju krok po kroku rozmontowuje się fundamenty państwa prawa. Minister Żurek z uśmiechem człowieka przekonanego o własnej misji tłumaczy, że chodzi o większą efektywność wymiaru sprawiedliwości. Ale efektywność w jego wydaniu oznacza jedno – posłuszeństwo. Nawet jeden z najbardziej zagorzałych krytyków Zbigniewa Ziobry, profesor Marcin Matczak, skrytykował działania ministra Żurka w mediach społecznościowych, gdzie napisał: Likwidacja losowania całego składu sądzącego przez M S jest ruchem złym, zmniejszającym przejrzystość rozstrzygania spraw. Ironią losu jest to, że najbardziej z konstytucją na ustach krytykują tę decyzję ci, którzy całe sądownictwo chcieli wybierać ręcznie, przez upolitycznioną K R S. Nie sposób nie przypomnieć w tym miejscu zniszczeń, jakie w sądownictwie poczynił Zbigniew Ziobro. To on rozpoczął epokę politycznej ingerencji w wymiar sprawiedliwości, on wprowadził chaos w Krajowej Radzie Sądownictwa, on uczynił z prokuratury narzędzie walki partyjnej. Ale przynajmniej jego intencje były jawne. Chciał podporządkować sądy własnemu obozowi.
Tymczasem minister Żurek idzie dalej. On chce wybierać, kto w jakiej sprawie będzie orzekał, a procedury mają ustalać prezesi i kolegia sądów, których niedawno pozmieniał według swojego uznania. To, to nie reforma, to ubezpieczenie na przyszłość. Szczególnie w sytuacji, gdy na jaw wychodzą próby politycznego wygaszania spraw ważnych polityków powiązanych z Donaldem Tuskiem, o których mówił choćby Zbigniew Ziobro na komisji śledczej do spraw Pegasusa, czyli Romana Giertycha i Sławomira Nowaka. A na tym tle słowa prezydenta Karola Nawrockiego brzmią jak głos rozsądku w pustynnym pejzażu politycznego cynizmu. Prezydent, który nie uległ pokusie milczenia, przypomniał sędziom, że ich przysięga to nie pusty gest. Ślubuje uroczyście służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Stać na straży prawa, cytuje Nawrocki, wzywając ich, by w tej chwili próby nie zapomnieli, komu naprawdę służą. Nie ministrowi, nie partii, ale obywatelom i konstytucji. W swoim wpisie w mediach społecznościowych prezydent nie ograniczył się do symbolicznego gestu. Jego słowa to otwarty apel do środowiska sędziowskiego. Pozostańcie niezawiśli, nawet jeśli władza żąda od was posłuszeństwa. W czasach, gdy politycy bez wstydu majstrują przy systemie losowania składów sędziowskich, taki apel jest jak zimny prysznic dla sumień. Trudno nie zauważyć ironii historii. Kilka lat temu Waldemar Żurek był w oczach wielu bohaterem walki o niezależne sądy. Dzisiaj ten sam człowiek jako minister sprawiedliwości sięga po narzędzia, które kiedyś krytykował. Widać, że w Polsce łatwiej jest bronić zasad, gdy nie ma się władzy. Wystarczy jednak objąć stanowisko, by zasady zaczęły przeszkadzać. Czy można więc dziwić się, że prezydent Nawrocki apeluje do sędziów, by nie dali się złamać? To właśnie teraz, a w tej chwili rozstrzyga się, czy sądy pozostaną ostatnim bastionem niezależności, czy staną się kolejną instytucją do politycznego wykorzystania. Szczególnie te orzekające w sprawach zwykłych obywateli. Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny zdają się być już stracone, gdyż stały się ofiarami rządów popisu. Warto dodać, że próba zastępowania ustaw rozporządzeniami nie jest tylko błędem technicznym. To atak na konstytucyjny porządek. Ustawy uchwala parlament, organ z demokratycznym mandatem. Rozporządzenie wydaje minister, urzędnik, którego nikt nie wybierał w powszechnych wyborach. Gdy minister zaczyna tworzyć prawo ponad ustawą, mamy do czynienia z parodią demokracji. I nawet jeśli ktoś powie, że to tylko kwestia procedur, to przypomnę, procedury są właśnie po to, by nikt nie mógł w imię usprawnienia łamać zasad. Każda dyktatura zaczyna się od uzasadnienia, że trzeba działać szybciej, skuteczniej, poza sztywnymi ramami prawa. Żurek mówi o modernizacji.
Ale jego rozporządzenie to w istocie demolka. W praktyce oznacza to, że obywatel może stanąć przed sędzią wybranym nie przez los, ale przez politycznych decydentów. To jak gra w ruletkę, w której kulka zawsze spada tam, gdzie życzy sobie kasyno. Owszem, Zbigniew Ziobro zniszczył wiele, ale przynajmniej nie próbował ukrywać, że jego celem jest kontrola. Żurek zaś robi to samo, tylko w białych rękawiczkach i w imię górnolotnych haseł. Władza Donalda Tuska zamiast naprawiać błędy poprzedników, wchodzi w ich buty. I to z taką pewnością siebie, jakby władza nad sądami była czymś naturalnym. Jakby nikt już nie pamiętał, że sędzia ma być niezależny, a sąd miejscem, w którym obywatel jest równy wobec państwa. Prezydent Karol Nawrocki, wbrew medialnym szyderstwom, wykazuje się tu odwagą, której wielu polityków dziś brakuje. Gdy rząd przekracza granice prawa, prezydent przypomina, że istnieje jeszcze coś takiego jak przysięga, konstytucja, godność urzędu i że sędziowie nie są urzędnikami ministra. Ustami szefa swojej kancelarii Zbigniewa Boguckiego zapewnił też, że udzieli pomocy sędziom, którzy nie ulegną presji ministra.
Jako strażnik Konstytucji, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej zapewnia o pełnym wsparciu dla sędziów, którzy nie ulegną bezprawnym próbom pozbawienia ich niezawisłości. Jednocześnie prezydent mówi jasno: kto ulegnie bezprawiu i złamie złożoną przysięgę, sam podważy swój mandat do orzekania w imieniu Rzeczypospolitej. Moralny i wynikający z zaufania publicznego, a podejmowane w takich warunkach rozstrzygnięcia będą kwestionowane.
Żyjemy w czasach, gdy rządzący chcą, by obywatele nie zadawali pytań, a sądy wydawały wyroki zgodne z narracją dnia. Gdy minister pisze rozporządzenie, które pozwala mu dobierać sędziów jak pionki na szachownicy, a premier udaje, że, że nic się nie dzieje, wtedy nie możemy milczeć. Bo jeśli dziś pozwolimy ministrowi na manipulowanie składami sędziowskimi, to jutro obudzimy się w kraju, w którym sprawiedliwość będzie zależeć od legitymacji partyjnej. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Zachęcamy was też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, aby dotarł on do szerszej widowni. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.